Witam! To kolejny odcinek piwnych recenzji. Tym razem będzie unboxing i piwo Lwówek. Nieutrwalony Lwówek książęcy. Piwo jasne do 13. Co to jest? Ciekawe, najlepsze polskie piwo do 13. Co to znaczy 13? Dobra, to jest jedno z piw, nie wiem dokładnie, jak to funkcjonuje, ale na kapslu jest napisane piwa regionów. Nie wiem, czy złapię, czy będzie ostre. Jest trochę tych piw i one są chyba jakoś trochę zrzeszone. I żeby łatwiej było im dystrybuować piwa na terenie Polski. Dobre piwo. Dość gorzkie. Takie klasyczne. Trochę bardziej gorzkie niż normalne. I ma taki posmak inny, lekki, dobry. Dobre, piwo jest dobre. A teraz tym razem będzie piwo na dalszym planie, bo w tej chwili najważniejsze role gra Shogun dwójka. Edycja kolekcjonerska. Lwówek miał być przy następnym filmiku, który będzie dotyczył pism, ale przyszła paczka dzisiaj. Myślałem, że przyjdzie trochę później, że zdążę ewentualnie nakręcić jeszcze jeden filmik, nie zdążyłem, więc lwówek poszedł na pierwszy ogień, akurat nie miałem nic w lodówce, został tylko lwówek, który był przygotowany na recenzję, także teraz będzie lwówek. Odnośnie samego Shoguna, dlaczego zamówiłem? Tak, żeby spróbować. Edycja kolekcjonerska była jak na edycję kolekcjonerskie nowych gier, no w miarę tania i dość obszerna. Nie grałem w Shoguna jedynkę, to też chciałem zmienić przy okazji Shoguna dwójki, żeby to zapoznać się trochę z serią. Ogólnie w Total Wary nie grałem, więc nie wiem, jak to będzie funkcjonować. Nie jestem też fanem strategii. Oczywiście grałem w jakieś strategie, na przykład Knights and Merchants, Settlersów, Advance Wars na Game Boy Advance'a, Advance Wars 2 też. No może gdyby tak mocno podciągnę, no to jeszcze Heroes of Might and Magic trójka, dwójka, czwórka. Także no chcę trochę nadrobić, więc zaczynamy.
Pudełko jest spore. Jest, widzę, że fajnie zrobione, bo jest wyjmowane, jest jedna część nakładana na drugą. Widzę, że folia troszkę była zniszczona, ale samo pudełko nie utraciło tutaj nic ze swoich walorów estetycznych. A więc otwieramy. Tak, ktoś gdzieś widziałem, że opisywał, że są problemy z otwieraniem tych pudełek do góry, że się dobrze trzymają. Rzeczywiście nie schodzi to łatwo. Dobra, mamy. Tak to wygląda. Mamy koszulkę. Ciekawe, jaki to rozmiar. Czyżby SK? LK, jest dobrze. Gdyby była SK, to bym nie wszedł, ale S jest LK. I szybko otworzymy. No, fajny mały nadruk z przodu, a z tyłu katana. Fajna koszulka. Jakościowo nadruk no, nie zachwyca. Mam lepsze nadruki, ale nie jest też bardzo zły. Koszulka, no, dość cienkawa, ale fajna. Fajna, jest dobrze. Mam tu jakiś kod. Ekskluzywne materiały DLC. Mamy tutaj Sun Tzu, sztuka wojenna, książka. Książka. Ciekawe, czy to jest... Tak, to jest jedna z tych książek o wojnie, bardzo stara chyba. Jeżeli o tym myślę, że to jest rzeczywiście to. Bardzo dawno napisana i podobno bardzo fajnie się to czyta. Nawet mój promotor od ekonomii polecał ją, ponieważ mówił, że ktoś napisał pracę magisterską bądź licencjacką w połączeniu właśnie z tą książką, bądź podobną, też sztuka walki, coś, nie wiem dokładnie. W każdym razie tą najsławniejszą japońską książkę o walce i w połączeniu z ekonomią. Taką pracę napisał. Także chętnie się z tym zapoznam. Mamy tutaj karty. Karty. Zobaczmy. No, fajne. Fajne obrazki. Całkiem nieźle to wygląda. Król. Spoko buźka króla. Myślę, że z kart skorzystam. Nie będę raczej tego tak trzymał gdzieś, żeby sobie leżało. Myślę, że z koszulki, z kart, z tego skorzystam, będę używał jak trzeba będzie. Fajnie będzie z tego korzystać. Myślę, że nie będę zbieraczem takim, który będzie to wszystko trzymał gdzieś i będzie się kurzyło.
Dobre, dobre piwko. Aczkolwiek ten posmak troszkę nie wchodzi tak bardzo dobrze. Piwo ogólnie dobre, ale tak... Film. Siedmiu Samurajów Akira Kurosawa. No, jakieś coś opisane. Może być ciekawe, zobaczę. Taka gąbka. Niech sobie wyjdzie. Tu mamy instrukcję. Chyba instrukcję. A nie, artbook. Artbook, dobra. Trochę szkoda, że jest w miękkiej okładce. Ile on ma stron? 42, no, czyli nie za dużo. Ale obrazki widzę, że są fajne. Szkoda, że nie jest grubszy. Mamy jeszcze plakat. Plakat. No, teraz go nigdzie nie powieszę, ale w przyszłości myślę, że będzie powieszony. Czyli no, prawdopodobnie jest tutaj główna postać z okładki, a z drugiej strony mamy też samuraja. Dobra. To, no i na koniec mamy, tu już nic nie ma. A, tu powinny być karty, chyba wyleciały stąd. Na koniec mamy grę. I tutaj chyba nic nie będzie wielkiego, więc tego nie będę otwierał na razie, żeby wam zaoszczędzić czasu. Piwo Lwówek. Myślę, że warto spróbować, bo ten posmak sprawia, że jest trochę inny, aczkolwiek no, do często kupowanych piw nie dołączy, w przeciwieństwie na przykład do Perły Miodowej bądź co tam było, Leżajsk niepasteryzowane. Także te piwa będę kupował, a to niekoniecznie. Tak, niekoniecznie. A więc tak, myślę, że kolekcjonerka całkiem niezła. Jak za 160 zł chyba dałem za to. Myślę, że kartę wykorzystam, film obejrzę, książkę przeczytam, artbook przejrzę. Jest dobrze, jest dobrze. Wszystko da się jakoś wykorzystać w miarę sensowne, to wszystko jest. Także jakbyście chcieli kupić, to kupujcie. A piwko może niekoniecznie.